Cześć wszystkim! Iwan z tej strony. Dzisiaj zamierzamy spędzić całe 24 godziny w parku trampolin. Koniecznie obejrzyjcie to wideo do końca, żeby zobaczyć, co nam się przydarzyło w nocy. Chodźmy. Możemy robić, co tylko chcemy. Mam klucze. Czekaj, co to jest? Hej, ludzie! Kliknijcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, jeśli chcielibyście spędzić noc w parku trampolin. No chodźmy już.
Tak bardzo się ekscytuję, żeby zobaczyć, co tam jest.
Boję się, dlaczego jest tu tak ciemno?
Ponieważ niektórzy z was wciąż nie kliknęli subskrypcji. Zróbcie to teraz. Za 3, 2, 1. Dziękuję za subskrypcję. No to ruszamy. Słuchajcie, przygotowałem dla nas 4 miejsca do spania tutaj w parku. Jedno z nich jest absolutnie dziesiątka na dziesiątkę. Dwa są trochę gorsze, ale jedno to kompletna porażka. Miejsca przydzielimy na podstawie wyników z całego wyzwania. Będziemy mieć różne konkurencje i każdy z was zdobędzie inną liczbę punktów. Dobra, ludzie, przejdźmy do pierwszego wyzwania i koniecznie oglądajcie to wideo do końca, żeby zobaczyć, kto wygra. Pierwsza runda to królicze skoki. Oto nasz tor. Startujemy od linii początkowej i musicie jak najszybciej przeskakiwać przez trampoliny, aż traficie w to X. Zmierzymy czas, a pierwszy z was zdobędzie 4 punkty, drugi 3 punkty, trzeci 2 punkty, a ostatni tylko 1 punkt. Gotowi?
Jestem taki podekscytowany. Wygram to na pewno.
Mimo że jestem niski, potrafię wysoko skakać.
Dobra, chodźmy na linię startu. Kto chce być pierwszy?
Nie ja, to ty, Iwan.
Dobra, pójdę pierwszy.
To jest faktycznie szybkie.
Chyba osiągnąłem najlepszy wynik. Nieźle jak na razie.
Dalej, Alice, dasz radę.
Ona ma duże nogi.
O mój Boże.
Nie będę kłamać. Chyba ona ma najlepszy wynik. Zobaczmy rezultaty. Następne wyzwanie to pop jump. Musimy skakać na trampolinie i przebijać balony najszybciej jak się da. Wszystkie balony. Osoba, która zrobi to najszybciej, zgarnia 4 punkty. A potem 3, 2, 1. Gotowi ludzie?
Tak.
Ja pierwszy. Tradycyjnie. 3, 2, 1, start.
Przebił moje balony, więc dostaję 0 punktów.
Wziął niewłaściwe tabletki.
Nie, poszło mi bardzo dobrze.
No cóż, następnym razem musisz się bardziej skupić.
Może się zamienimy miejscami.
Nie, zasady to zasady.
Pech, Iwan, biorę żółty. 3, 2, 1, start.
Alice, ty jesteś następna.
Szczerze mówiąc, boję się głośnych dźwięków.
Nie dam rady. Będzie strasznie głośno.
W porządku, Alice. Dasz sobie radę.
Nie, nie mogę. Dosłownie nie jestem w stanie.
2, 1, start.
To było naprawdę straszne.
Dobra robota. No dalej, Maria. No 3, 2, 1, start. Wróć tutaj. Zaraz zobaczymy wynik. Tak, myślę, że wygrałem, bo zrobiłem to wszystko jednym ciągiem.
Było strasznie głośno, ale i tak było super fajnie.
To było naprawdę przerażające. Już nigdy więcej tego nie zrobię.
Tak, nigdy. Nie, nie mogę. Dosłownie nie jestem w stanie.
Przejdźmy do kolejnego wyzwania.
Hej, co to? Myślisz, że ktoś jeszcze tu jest?
Nie fantazjuj, to pewnie po poprzednich gościach. Chodźmy do następnego wyzwania. Kolejne wyzwanie to naprawdę sprężysta trampolina. Musisz się na niej odbić, zrobić pełny obrót i wylądować idealnie na tym kwadracie. Jeśli wylądujesz, punkt dla ciebie. Jeśli nie, 0 punktów w tej rundzie.
Myślę, że to będzie trudne.
Nigdy tego nie robiłem.
Wyglądasz na trochę sennego?
Tak trochę.
Z tego powodu musisz wygrać, żeby zdobyć to najlepsze łóżko.
Dobra, ty pierwszy. Iwan, no dalej.
A tak przy okazji, każdy z nas ma tylko jedną próbę. Och, nie wylądowałem. Okej, teraz kolej Tomaso.
Gotowy.
Myślę, że dam radę. Pamiętaj, to musi być porządne 360.
Co? Czy to się zalicza? Czy to się zalicza?
Nie wierzę, ona naprawdę to wylądowała.
Prawie.
Tylko jedna moja stopa była w kwadracie.
W porządku, Alice załapała.
O tak.
Nie spodziewałem się tego. Chodźmy do następnego wyzwania.
Co to było?
Następne wyzwanie nazywa się pompa. Widzicie ten tor przed nami? Rozpędzimy się i skoczymy tak daleko, jak tylko się da. Osoba, która doleci najdalej, zgarnia 4 punkty. Kolejna osoba 3 punkty, następna 2, a ostatnia 1 punkt. Gotowi do skoku?
Tak.
No jedziemy!
Pójdę pierwsza. Czy mam zacząć stąd? Dobrze. 3, 2, 1.
No dalej, Alice.
Wylądowałam na nosie. Wylądowałam twarzą w dół. Strasznie boli.
Musisz sobie z tym poradzić. 3, 2, 1.
I to było naprawdę daleko?
Teraz twoja kolej.
Dobra, teraz ja. Gotowi? 3, 2, 1.
Dawaj, Maria, dasz radę.
To był dobry skok, ale wydaje mi się, że skoczyłem dalej. Okej, chłopaki, zobaczmy, jaki jest wynik. Chłopaki, na razie chcę wam tylko pokazać nasze pakiety.
O!
Oto twoja motywacja. Mamy tutaj platynę, deluxe, premium, złoto, srebro i śmieci.
Och, to kiepsko. Nie chcę tej walizki. Będę spać jak zabity. Naprawdę zależy mi na tym, żeby dostać dobrą.
Więc musisz wygrać te wyzwania. Czujesz się już zmotywowany? No to ruszamy. Dobra, słuchajcie, mamy tu trzy mosty. Ten tutaj, tamten tam i ten przed nami. Będziemy je pokonywać po kolei. Za każdy most, który przejdziesz, dostajesz punkt. Jeśli spadniesz albo nie dasz rady przejść, 0 punktów. A jeśli spasujesz, bo na przykład się boisz czy coś, -1 punkt.
Nagle mówię, popatrz, jak daleko to sięga. To naprawdę spory dystans.
Zacznę pierwszy. Tradycyjnie. Pierwszy most. Ten jest najłatwiejszy. Chyba sobie z nim poradzę. Udało mi się.
Nie ma mowy, że to zrobiłeś.
Za łatwe.
Dwoje z nas zdobywa punkt. Myślę, że każdy by tak zrobił. Ostatnia, Maria, idzie tak powoli.
Trochę się boję.
Wszyscy rozumieją, o co chodzi. Drugi poziom.
Dawaj, Iwan.
To wcale nie jest straszne.
Tak, udało mi się. Teraz kolej na Tomaso. Nie upadnij, bo stracisz punkty.
Za proste.
Dobra, teraz ja. Wydaje mi się, że to nie jest trudne. Dasz radę, Maria.
Moje serce tak wali.
Nie, nie, no dalej, wstań.
Daj spokój, Maria. Po prostu się zgódź.
Hej, to oszustwo.
Tak, czyż nie?
Maria, myślę, że musisz zacząć od nowa.
Czy mogę po prostu dostać 0 punktów?
Dobra, 0 punktów. Możesz się przewrócić, jeśli chcesz.
Nie chcę spaść! To najgorsze przeżycie w całym moim życiu. Jest trudniejsze niż skoki spadochronowe.
Nigdy nie skakałeś ze spadochronem. Ale zdobyłeś swoje punkty. W porządku. A ostatni most to linia żużlowa. Jest cholernie trudny. Dajmy radę.
Wygląda na niemożliwe.
Nie, zrobiłem to tylko do połowy. No dalej, Tomaso.
Tak, ten jest trudny.
Okej, moja kolej. Naprawdę się boję. To wygląda strasznie przerażająco. Prawie.
Pokaż wyniki.
Jestem taki śpiący.
Zaraz naprawdę zasnę.
Jestem taki zmęczony.
Chcę iść do łóżka.
Dobra, koniec leniuchowania. Chodźmy po punkty. Za czwarte miejsce. Maria.
Super, zaraz, nie. Zdecydowanie potrzebuję pieniędzy. To nawet się nie włącza. Jedno użycie kółko i krzyżyk z długopisem, trochę zupki ramen. To moja kolacja na dziś wieczór. A to podobno ma służyć jako koc. Ała! Nawet podłoga jest wygodniejsza niż to.
Za trzecie miejsce. Tomaso! Masz porządne łóżko, masz też kilka książek i układankę.
Jednak za dużo tego różu.
Więc oto twój popcorn i układanki puzzlowe.
Dzięki. Przynajmniej mam, no wiesz, porządne łóżko i koc. I mam popcorn i lampkę. Jest całkiem nieźle, ale muszę się trochę przespać.
Za drugie miejsce w tym wyzwaniu. Alice!
Jestem druga?
Tak.
Okej, przynajmniej mam krakersy. Uwielbiam krakersy, naprawdę. Mam nawet iPada. To jest takie super. Chyba to miało być faktycznie pierwsze miejsce. Ten kocyk jest strasznie mięciutki. Dobra, pa, idę spać.
Jestem na pierwszym miejscu. Więc mam pizzę, Nintendo Switch, trochę światełek i super wygodne poduszki emoji.
Cóż, Iwan, ale ci się poszczęściło. Co? To się nawet nie otwiera. Po co w ogóle to światło?
No cóż, wygląda na to, że będę jeść ramen bez wody. Chyba nie mam innego wyjścia. Trudno, jakoś to przeżyję.
Dobra ludzie, dzięki za oglądanie tego filmu. Zasubskrybujcie, polubcie i kliknijcie dzwonek, żeby nie przegapić żadnego z moich nowych filmów.